Jeżeli myśleliście, że było grubo, to teraz trzymajcie się mocno. Od 6 grudnia tylko do wyczerpania zapasów nie jedno zdjęcie z autografem, a aż dwa do każdego zamówienia. Z legendarnymi już wiadomościami na odwrocie. I uwaga! Wszystko przecenione do minus 50%. Wszystko! Ale musisz się pospieszyć. www.abra.it. Widzowie, popatrzcie, co się ze mną dzieje. To jest jakaś masakra. Bobek, pomóż mi. Ten włamywacz, słuchajcie, zaczarował mnie.
Wariacie, no człowieku!
Strasznie mnie boli łeb. Respię wszędzie TNT i sam jestem jednym wielkim TNT.
No, stary, czekaj, zatrzymaj się!
Stary, ja mam nawet TNT w ręce i ja chcę to wybuchać.
Wszystko, ej, ty możesz tak do góry? Ej, chłopie, ty możesz tak do góry normalnie iść cały czas, wiesz.
Co? Stary, nie wiem, nie mam pojęcia, co się tutaj dzieje, ale słuchajcie, w tym odcinku Bobek po prostu musi mnie uleczyć.
Ej, dobra, wiesz co?
Nie ma innej opcji, ty jesteś doktorem, Bobek, przecież ty potrafisz być doktorem. Weź psuj za mną to TNT, bo to jest porąbane.
No ja jestem doktorem, psuję, bo ty możesz wszystko wysadzić.
Najpierw lodowiec, stał się ty, stary bedrockowy, teraz patrz, co ja za sobą robię. Nie no, przecież to jest jakieś... Nie, to jest niewyobrażalne. Patrz, jak stanę w miejscu, to i tak mnie przesuwa.
Ej, Abelka, a co jeśli to wszystko wybuchnie, chłopie?
Ty, stary, nie wiem, ale ja nie chcę Ty, bo tu jest lawa, stary, jak to wybuchnie.
Nie, wariacie! Uważaj, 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 w drugą stronę, w drugą stronę.
Ja cię kręcę, musisz mi pomagać. Musisz mi pomagać, Bobek.
Ej, ja mam stary pomysł.
Czy ja mogę się gdzieś wkopać? Co? Jaki masz pomysł?
Mam jeden pomysł, który może ci pomóc, ale ja jako doktor Bobek muszę iść po swój strój, stary.
Stary, no to ty weź, załóż fartuch i mi pomóż.
Gdzie ja mam?
Ej, Bobek, ty ukryłeś coś tutaj?
Ukryłem tutaj ten strój swój.
Co? Ty masz nagle jakąś maskę doktora? Weź ty mi lepiej pomóż.
Ale mam stary jeszcze bardziej epicką rzecz, mam tu!
Ej, masz potkę?
I stary, rzucam.
Rzuć mi potkę. Rzuć mi, stary.
Tylko uważaj, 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 muszę cię trafić, muszę trafić, trafiam!
No ja, stary, no to, a co, gdzie ja, co się dzieje? Ej, Bobek, ty, jest jakoś lepiej.
Jest lepiej? Lepiej jest?
Stary, nawet moja kamerka, widzicie, nawet moja kamerka jest teraz jakaś taka mniej czerwona. Stary, ja jakoś się lepiej czuję i patrz, nie ma tego TNT nagle za mną.
Czyli doktor Bobek zrobił robotę! Let's go!
Stary, nie wiem. Ty, Bobek, nie! Ej, korzystając z tego, że ja się czuję jakoś lepiej, musimy, stary, iść do szpitala. Ty ewidentnie musisz mnie uleczyć. To jak włamywacz mnie zaklął, nie wiem, słuchaj, jak to nawet odmienić, ale rzucił zaklęcie.
Dosłownie!
Stary, mnie się wydaje, że albo szpital, albo idziemy do wioski Julii. Tam jest różowo, być może ten czar mi zejdzie.
To zacznijmy może od tej.
Ja jestem cały w TNT, stary. I jedyne, czego chcę, ej, ewidentnie to jest wybuchanie TNT.
Od wioski Juli może. Nie! Nie wybuchaj, bo to buchnie więcej!
Naprawdę mam takie poczucie. Mam takie poczucie od wczoraj, że muszę wysadzać TNT.
Sorry.
Serio, on jakby zawładnął, stary, moją postacią w Minecrafcie. I serio, nawet ten bedrock mi się podoba, powiem ci.
Ej, co? Bedrock ci się...
No stary, ten bedrock nie jest taki zły.
Abela, czy ty jesteś normalny?
Ej, naprawdę nie jest taki zły.
Chłopie, nie przesadzaj to nic!
Stary, albo mi pomożesz, albo to będzie po prostu już nasz koniec, bo ja, stary, naprawdę nie wiem, co tu się dzieje.
Oszalej! Nie! Ej, czy ty, stary, jesteś normalny? Muszę ci oczywiście ci pomogę, chłopie!
No właśnie nie jestem, stary. Czuję się lepiej, jak mi rzuciłeś tą potkę, ale masz jeszcze jedną? Weź mi rzuć, może, stary, mi się poprawi.
Mam, dobra.
Rzuć mi, okej, okej, okej.
Dobra, o!
Ej, stary, teraz to się w ogóle już czuję dużo lepiej, powiem ci szczerze, naprawdę.
I wyglądasz inaczej, stary!
Ej, patrz, nawet wyglądam lepiej.
Wyglądasz!
Widzowie, pamiętajcie, żeby wpadać na www.abrety, bo wszystko jest przecenione do minus 50% i do każdego zamówienia dokładamy dwa zdjęcia z autografami gratis, gdzie jedno ma legendarną wiadomość odręcznie napisaną na odwrocie, ale serio, trzeba się pospieszyć, bo bransoletki są po dychę, czy chociażby smycze breloki i to się szybko wyprzedaje. Pierwszy link w opisie. Ej, serio?
No!
Jest we mnie mniej tego TNT. Dawaj, lecimy do Julii.
Brzusek widać!
Ej, stary, to może być kwestia tego, że naprawdę różowe, stary, różowe, różowe, to może mi pomóc.
Chłopie, brzusek!
On się boi, stary, włamywacz się boi różowego.
I myślisz, że to da radę, że jak luzowe, to będziesz jeszcze lżejszy i będziesz LT?
Dawaj. Stary, nie wiem, ale to może działać. Ta potka, co rzuciłeś, jakiego była koloru?
No?
Fioletowego jakiegoś takiego, nie?
Nie, luzowe, luzowe, stary!
No właśnie, patrz, różowe Ej, przed chwilą nie było tej ściany chyba, czy mi się tylko wydaje? Bobek.
Nie wiem, no o, chyba nie było przed chwilą, też mi się tak wydaje, że nie było.
Ej!
Ej, nie ma...
Czemu nagle pół tej ściany zniknęło?
Ej, to jest mega dziwaczne, stary!
Ej, w ogóle patrz, nagle robi się dzień, stary, a przecież była noc cały czas przez kilka dni.
Ej, bez kitu!
Ej, nie wiem, co się dzieje, ale może naprawdę różowe rzeczy, tak jak ta różowa potka, stary, działają właśnie w ten sposób, że to pomaga, że to naprawdę, stary, pomaga.
To pomaga! No. Ej, ale w ogóle Abra, po pierwsze, troszkę ciszej, bo ja ci tu włamywacz podleci i będziemy mieli przypał, bo cię wybuchnie, albo znowu zamieni.
No. Stary, ale jeżeli będziemy w tym nowym domu, co Juli zbudowała i tam będziemy się zbroić, jesteśmy tam nietykalni. On nie podejdzie do nas, on się nas boi.
Mhm.
Dawaj, ej!
No w sumie może masz rację. To dawaj.
Znowu ta ściana jest jakaś w połowie tylko.
Ty, tylko przeskoczymy przez nią, damy radę, czy nie?
Stary, dawaj, dawaj, dawaj.
Tu na drzewo. Dawaj, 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 normalnie jak najszybciej.
Podbudujemy się TNT, stary, dawaj. Ej, nie! Ty nagle tak...
Uważaj! No nie, znowu się nie udało.
Stary, co on robi z tą ścianą?
No jak to, no.
Dawaj, dawaj, stary, dawaj, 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 lecimy, lecimy. O! Ja przeszedłem, stary, jestem!
Nie, a ja nie zdążyłem za tobą, no co?
Stary, dawaj, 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 bo ja się czuję coraz gorzej, stary, dawaj teraz szybko!
Jejku, dobra, szybko, szybko, jest, zdążę.
Stary, dawaj szybko, szybko! O, jesteś!
Zdążyłem!
Stary, ej, dawaj, czuję się, stary, coraz gorzej, tak jakby ta potka przestała działać, ta ściana znowu się baguje, dobra, stary, lecimy.
Sekundę normalnie.
Nie do byku, dawaj, dawaj, bo naprawdę ja czuję, że słabnę, stary, strasznie dziwnie się czuję. Co?
Zatrzymaj się, stary, zatrzymaj się!
Ale co się stało?
Cały taki inny, chłopie, zobacz!
Ale co, stary, inny? Jak? Przecież mam tą samą łapkę.
No tak, nie!
Ej, znowu jestem cały w TNT, stary!
Chłopie! Ej, uważaj, ej, poczekaj, może ja szybko rzucę w ciebie tą potką kolejną, żebyś ty nie zaczął teraz stawiać tej TNT wszędzie!
Stary, rzuć we mnie i co? I myślisz, że teraz jest lepiej?
Znaczy nie wiem, czy jest lepiej, ale na pewno nie stawiasz TNT, chłopie, pod sobą!
Ej, stary, ale skin jest ten sam, o nie! Tak jakby czas mi uciekał, stary. Kamerka też się w ogóle, widzowie, widzicie, kompletnie nie zmieniła. Ej, nie, stary, musimy naprawdę się pospieszyć, bo jeżeli już teraz przestają działać te potki, to albo tutaj w tym... A stary...
Aberka to nie było domu czasem?
Ja...
Mi się wydaje, że tutaj był dom.
Czekaj, bo ja naprawdę kręci mi się w głowie teraz od tego TNT. Poczekaj, tu był ten budynek, czy go nie było? Bo teraz to ja, stary, nie wiem.
Ej, no przecież chyba oglądaliśmy go przedwczoraj wczoraj, albo wczoraj.
Ej, naprawdę nie wiem, stary, ale mnie się wydaje, że tu był budynek. Aha, mamy nawet napisane.
Ej, on jest taki na wpół zrobiony.
Ups, był fajny budynek, ale wolałbym, żebyście się na mnie nie zbroili. Pozdrawiam.
Co?
Czyli to był włamywacz.
Nie,
Czy włamywacz naprawdę zrównał praktycznie z ziemią ten budynek, stary? Czy mi się tylko wydaje?
Belka, wiesz co?
Ej, stary, ja nie wytrzymam, muszę postawić jakieś TNT.
Nie, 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 ja muszę cię szybko, stary,
Stary, muszę postawić jakieś TNT, naprawdę. Jak stawiam TNT, to po prostu przestaje boleć mnie głowa.
Ej, tu jest jakaś dziura!
Rozumiesz to?
Stary, tu jest jakaś dziura!
Stary, co to jest za miejsce? Nie wiem, ale tutaj też bym postawił TNT.
Nie wiem, ale rzucam Rzucam miksturę, nie uciekaj ode mnie, bo nie trafię tą miksturą!
O, tak, TNT. O, tak jest od razu lepiej. Od razu lepiej, stary, jak się wybucha TNT.
Nie, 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 a jest! Rzuciłem!
O, o. Jakoś się nagle lepiej czuję, powiem ci szczerze, wiesz?
Co? Już jesteś lepszy, już jesteś ogarnięty, Abela?
Ej, jakoś tak jakby trochę lepiej?
Już wszystko w porządku?
A może nie?
O, lepiej ci?
Ciężko mi powiedzieć.
Ej, to powiem ci to pan...
Bo wiesz co? Ty, powiem ci, że naprawdę jest jakoś lepiej. Ej, patrz, patrz!
No
I skin nagle jest normalniejszy. Ej, te potki działają, stary, te potki działają.
nie! Jesteś prawdziwy, normalnie, ale wiesz co?
Ej, koniecznie, stary, lecimy do szpitala i ja nie wiem, ty jesteś Bobo doktor, ale ty musisz pomóc, stary, ty musisz mnie uleczyć.
Abelka, wiesz co jest najgorsze, stary?
Co?
Że te potki mi się powoli kończą!
Ej, poczekaj, znowu jest noc?
Faktycznie! Faktycznie znowu jest i nie ma ściany, stary!
Ej, myślisz, że włamywacz nas podgląda i on wie, co my robimy?
Nie, ale dałeś coś, że ten, że dzień, że teraz jest noc i w ogóle ściany, stary, nie ma, więc dawaj jak najszybciej musimy tam biec, chłopie!
Ej, nie ma ścian. Czekaj, co tu się wyprawia, widzowie?
Jak najszybciej!
Ja nie mam pojęcia, ale naprawdę robi się dziwnie. Myśleliśmy, że wrócimy na Milionowice i będzie spoko, a to znowu jest ściana.
No, ale dawaj najszybciej! Jak najszybciej, biegniemy, biegniemy! Nie!
Jest lodowiec z bedrocka.
No nie!
Mi się zmienia skin i jestem właśnie pod jakimś władaniem, słuchajcie, TNT. O, serio. Dobra, Bobek, nie wiem jak, ale ty naprawdę musisz wyczarować jakąś potkę w tym szpitalu i stary, musisz zrobić, żebym ja się w końcu ogarnął, bo to jest podejrzane, stary.
Dobra, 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 dobra.
Ej, włamywacz ewidentnie...
Ej, jest ta ściana czy nie ma? Nie ma!
Stary, ja nie widzę teraz ściany.
Nie ma! Szybko, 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 szybko!
Nie, kawałek jest! Kawałek ściany, stary, dawaj, lecimy.
Szybko, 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 jak najszybciej, jak najszybciej, jak najszybciej, normalnie!
Dawaj, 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 mam blok Co, żeby się podbudować.
Stary, jak najszybciej! No nie, no! Żarty! Ej, dobra, to sobie...
I co my mamy teraz zrobić?
No nie wiem, może wysadźmy ją!
Podbudować się, myślisz?
A co jeśli byśmy ją wysadzili?
Ale, stary, myślisz, że da się wysadzić?
No mi się wydaje, że...
No spróbujmy. Spróbujmy, stary, wysadzić tą ścianę.
No a nie wysadzimy?
Zobaczmy, może stary zadziała? Nie zadziała. Ej! Tak jakby zadziałało?
Dawaj szybko!
Dawaj szybko, podbudowuj się, podbudowuj się,
Szybko, szybko, szybko! Dobra, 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 dobra. No nie, no znowu!
Stary, to nie zadziałało.
O, jest!
Dawaj szybko! Dawaj szybko!
Jestem!
Lecimy!
Stary! Dawaj, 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 dawaj!
Lecimy, lecimy, stary. Ej, nie mogę patrzeć na ten obrzydliwy lodowiec. Przecież to jest tak smutne. Dawaj, stary. Serio, ja jestem wam potrzebny. Jestem potrzebny gangowi tutaj.
Ej, to wolałbyś chłopie dirtowy lodowiec czy ten bedlockowy?
Milionowic.
Jakbyś miał wybierać.
Stary, już chyba wolałbym z Dirta, bo Dirt bym mógł rozwalić.
Oho, let's go! Ej, ale cicho, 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 cicho!
Jakbym rozwalił se Dirta, to... Co?
Chyba widziałem tego typa.
On tu jest?
Widziałem chyba go tam!
Stary, gdzie on jest?
Uważaj! Tam go widziałem, jak jest ta wieża taka biała duża, Tam jest ten parkour, co tam gdzieś przelatywał, stary.
Ej, o kurde, to dawaj za tego aksolotla.
Uważaj! Ej, może bokiem, albo bokiem, bokiem, albo coś, bo żeby nie było wcale przypału, bo tu jeszcze jak będzie przypał, to będziemy mieli przypał, a my chyba przypału nie
Dawaj, dawaj tutaj, dawaj tutaj. Stary, patrz, patrz, co zrobimy, patrz, co zrobimy. Pojedziemy tędy, stary, pojedziemy tutaj tędy.
No. O, kolejką! Dobry pomysł, dobry pomysł, dobry pomysł.
Bierz wagonik, stary, i pojedziemy sobie tędy, no.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, dawaj.
Naciskaj. Okej, ja też wchodzę i naciskam szybko!
Dawaj, dawaj, dawaj. Musimy się dostać, widzowie, jak najszybciej do szpitala. Ja wam przypominam, oczywiście, żebyście korzystali koniecznie z promocji na www.abra i ty tylko do wyczerpania zapasów, bo się już powoli kończą te rzeczy, a wszystko jest przecenione.
Abelka? Abelka! Abelka!
Dawaj, dawaj, co jest?
Ściana jest TNT!
Co? Ściana jest teraz z TNT?
I tak mi się wydawało, wiecie, że widziałem, że...
Stary, chyba cię pogrzało.
Nie wiem, tak mi się wydawało, że widziałem ją jak jest TNT!
Poczekaj, ja to zaraz zobaczę, ale nie jestem w stanie w to uwierzyć. Poczekaj, co tam się... Jeszcze nie żyje w dodatku. Nie, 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 widzowie, popatrzcie to, znowu, znowu to TNT tutaj jest i faktycznie ta ściana się zrobiła na TNT. Mój skin jest na TNT, nie, ej, to jest gruba przesada, przecież jak to wybuchnie, to nie ma milionowic, słuchajcie. Serio, ty, nie ma nagle ściany. Nagle nie ma ściany, ale ja za sobą niosę, słuchajcie, TNT. Przecież to jest porąbane, popatrzcie, co się dzieje. Zbagowałem się i znowu, i ta ściana się znowu zmienia. Nie, to jest, słuchajcie, porąbane. Im szybciej Bobek, słuchajcie, mnie uleczy, tym po prostu lepiej dla nas, bo raz jest bedrock, raz jest TNT. Ja za sobą stawiam, słuchajcie, TNT. Jak to zepsuję, no widzicie, co się odwala. To TNT nawet mnie przesuwa. Jeden creeper tu wybuchnie i nie ma milionowic. No przecież to by wybuchło na wszystkie strony świata. Nie, ja nawet tam nie chcę podchodzić, słuchajcie, nie chcę tam podchodzić. Muszę znaleźć jak najszybciej Bobka, ale ja nawet nie mam jak się za bardzo dostać, słuchajcie, do Bobka, bo to TNT mnie po prostu przepycha. Nie, nie, dobra, to jest masakra, to jest masakra, dobra, jestem pod aksolotlem, może gdzieś tutaj, słuchajcie, będzie Bobek zaraz, to może, słuchajcie, rzuci we mnie potką i przynajmniej ten czar prysi, ale no popatrzcie, co tu się dzieje, ty, no ja się tu baguję, ja nie mogę się nawet stąd, słuchajcie, ruszyć. Ej, stary, stary, uleczyłeś mnie?
No co jest?
Ej, ty, ej, patrz, ale nie mam nagle tego skina maksymalnie TNT i nagle, stary, nie stawiam TNT?
Mam nadzieję, bo nie stawiasz już! A faktycznie! Faktycznie i nie stawiasz!
Co jest?
No, ej, to dobra, to chociaż tyle, ej, dawaj to szybko, stary, zniszczymy, bo to jakby miało buchnąć!
Ej, stary, psujemy to, psujemy, przecież to nam wybuchnie, stary, całe miasto. Dawaj, psuj tam i, stary, szybko do szpitala.
No. Jeszcze...
Szybko, póki jeszcze, stary, da się coś z tym zrobić.
A widziałeś tą ścianę, że była z TNT, czy nie widziałeś?
Stary, no widziałem i próbowałem do niej nie iść, ale wiesz, że taki magnes jakby mnie przyciągał, że jakby samo to TNT mnie, stary, pchało, aby się zbliżyć do tego TNT i wtedy, no trochę lipa, stary, trochę lipa by była.
Co? Ty jesteś Abelka chory? Czy coś ci jest z głową?
Stary, no przecież powiedziałem, że jest, że dosłownie. Dawaj, stary, lecimy do szpitala, musisz mnie uleczyć, stary, ja już jestem w drodze.
Dobra, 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 ale to ja też jestem...
Ja już, stary, normalnie jestem w drodze.
Ej, może poczekaj, zatrzymaj się, że rzucę w ciebie potką, żeby w razie czego, żeby cię jeszcze bardziej nie przemieniło, bo to jakiś czas.
Stoję. Tak, rzuć, rzuć, dawaj.
Dobra?
Okej. Stary.
Trochę lepiej? Czy nie, nie lepiej nie jest, ale przynajmniej nie stawiasz!
Ej, wiesz co? Chyba lepiej nie jest, ale może na dłużej starczy.
No.
Myślisz, że starczy na dłużej, czy nie bardzo?
Tylko wiesz, co jest za problem? Że ja mam jeszcze tylko 4 potki.
No.
Musimy jak najszybciej to ogarnąć!
Stary, to w szpitalu mogą być takie rzeczy, mogą być, stary, takie rzeczy.
No.
Dawaj, ten szpital jest niedaleko. Mamy nawet tutaj, stary, szybsze bieganie, co nie? Chyba Agentix coś takiego kiedyś zrobił.
Ale my musimy dać radę, bo my jesteśmy Sigma, boy, chłopie!
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Szpital powiatowy w Milionowicach, stary, wchodzimy. Wchodzimy do środka, tu jest poczekalnia, to co? Ja mam tutaj sobie usiąść i normalnie czekać, stary?
To ja może po doktora stary pójdę, ja pójdę po doktora! Panie doktorze!
Dobra, to ja idę umyć ręce, bo tu się, stary, myło ręce jakoś.
Doktorze Bobek!
Tutaj było, o, ręce należy myć obok.
Doktorze Bobek!
No to ja klikam przycisk, żeby tutaj przyszedł jakiś pan doktor i co, i myjemy te ręce, widzowie. Ja nie wiem, co robi rusztowanie w ogóle, kurde, w tym.
Witam, witam serdecznie.
O,
Ja nazywam się doktor Bobek. Czy jest pan...
ale Bobek, ja wiem, że to jesteś dalej ty.
Jak ty okazuje, że to ja jestem ja?
Stary, widzę, że to jesteś ty. Ja rozumiem, że się źle czuję, ale chyba nie aż tak, żeby cię, stary, nie rozpoznać.
To ja mam stary pomysł, ja zaraz wrócę, chłopie, ja zaraz wrócę i na pewno mnie nie rozpoznasz.
Nic z tego nie rozumiem, ale może w takim razie, słuchajcie, o, poszedł się chyba przebrać, słuchajcie. A tam w ogóle, tam to pamiętam, że były skafandry. Tam były specjalne skafandry, więc on może idzie coś, słuchajcie, ubrać, a może mi chce, słuchajcie, założyć tutaj skafander, co nie?
Witam serdecznie, ja nazywam się doktor Bobek. Ja nie jestem Bobo Minecraft, ja jestem doktor Bobek.
Ale jak... Bobek, zdjąłeś maseczkę i założyłeś to coś i myślisz, że ja nie wiem, że to jesteś ty?
No przecież kup nie widzisz, to jest doktor Bobek.
Dobrze, panie doktorze, niech będzie, niech będzie, panie doktorze, ja się źle czuję, proszę mnie uleczyć.
Tylko wie pan co, no nie przyjmujemy już pacjentów. Limit już.
Ale ja wszędzie stawiam TNT i to jest trochę niebezpieczne, co nie?
Nie, no też tam, dobra,
To chyba trzeba mnie przyjąć jednak, jestem w połowie TNT.
ja tutaj, o, proszę się zatrzymać, tutaj takie specjalne lekarstwo, żeby tutaj nic się panu nie wydarzyło żadnego niedobrego.
Lepiej się czuję. Lepiej się czuję.
To ja w takim razie zapraszam pana na oddział. Ja muszę sprawdzić po pierwsze, co panu w ogóle się dzieje.
Aha.
Jak coś, to odetniemy panu tą rękę, nogę i będzie okej.
Aha, ale ja połowę głowy mam w tym TNT, to tak działa?
Ale zostanie głowa i korpus i będzie git. I dorobimy takie z patyków jakieś ręce i nogi.
Nic nie rozumiem, a może ja lepiej ucieknę z tego więzienia, co? Albo tu pójdę, o, tu będę przynajmniej bezpieczny bez ciebie.
To nie więzienie, to jest szpital! Proszę pana, to jest szpital, to nie jest więzienie.
Dla mnie to jest trochę jak więzienie, naprawdę ja się tu trochę boję.
Dobra, zapraszam bardzo serdecznie na górę, bo tam jest mój gabinet.
Może tu są jakieś itemki, żeby uciec, albo cokolwiek, tutaj może znajdę coś, żeby uciec. Ej, on jest totalnie porąbany. Co tu się w ogóle dzieje, słuchajcie? Dobra, dźwignia może mi się przydać, słuchajcie. Ja chciałem tylko, żeby Bobek mnie uleczył, ale ja powiem szczerze, trochę się go boję. No dobra, panie doktorze, już idę, już idę. Tutaj jest piętro drugie. I co ja mam tutaj zrobić?
Ale na kolejny, no do gabinetu na początek, zapraszam do gabinetu, bo ja mam tutaj specjalny gabinet, proszę pana.
Jeszcze wyżej? Jeszcze wyżej, rozumiem. Jeszcze wyżej? Piętro czwarte, aha.
O, to jest mój gabinet, tak.
To jest OJOM, ale to jest oddział intensywnej terapii, a nie gabinet.
Nie, to jest już tutaj,
Czy pan na pewno jest po medycynie i pan jest doktorem na pewno?
o, tu jest napisane gabinet, widzi pan? No, dobra, proszę pana, po pierwsze, pan się kładzie na łóżeczku, albo pan się nie kładzie na łóżeczku.
Gabirwan. Gabirwan. Czy pan w ogóle wie, co pan robi? To się nie kładę.
Pan musi poczekać, ja tutaj miałem gdzieś tutaj w szafce, gdzie ja to...
Bo ja się coraz gorzej czuję. Panie doktorze, ja chyba muszę tutaj wysadzić to TNT.
Pan się gorzej czuje? Nie, Nie wysadzamy tutaj TNT!
Panie doktorze, pan mi musi pomóc, naprawdę.
W szpitalu nie można, proszę pana, to tak, jak muszę panu pomóc, to po pierwsze rzucam pana w to, a teraz,
No, ale nic się nie zmieniło z tą potką.
ja tutaj mam jakiś, proszę pana, pomysł, co ja tutaj mogę zrobić? Na przykład, oczywiście.
A ja mogę podejść zobaczyć, co pan tutaj robi w ogóle? Tutaj statyw alchemiczny. To są specjalne maszyny do zrobienia potek uleczających?
Tak, tu są specjalne maszyny, które tutaj zrobią normalnie cuda panu na kiju, tylko ja muszę tutaj wszystko zrobić.
A to co to jest?
To jest, proszę pana, o, to jest takie miejsce specjalne na wodę, bo ja tutaj potrzebuję tą wodę, bo...
Czy pan na pewno jest doktorem?
Tak, ja jestem doktorem, tylko wie pan co, gdzie ja to miałem? Chyba tam, pan poczeka chwilę, bo tu jest...
Ja mam poczekać? Nie, dobra, widzowie, Bobek to naprawdę upadł na łeb, sami widzicie, on albo nie chce mi pomóc, albo naprawdę on nie wie, co zrobić. Rzucił mi przecież na początku tego odcinka potkę i to działało, a teraz to...
O, już jestem, panie doktorze!
O, dzień dobry.
Tutaj poteczki muszę, o, pan tutaj poczeka, pan widzi, tutaj dodajemy, bo ja tutaj robię specjalny napal, żeby panu było okej.
I co pan zrobił takiego? Aha, butelka wody, tak? I ja mam wypić butelkę wody i niby się lepiej poczuję, to mi śmierdzi.
Tak, tak. I
I to nie jesteś ty tym razem.
muszę teraz, ale kawałek skóry pana potrzebuję teraz.
Jak kawałek skóry mojej?
No kawałek skóry, więc zapraszam pana, robimy małą operacyjkę, bo ja muszę zobaczyć, o co tutaj chodzi.
Ty nie, no teraz to pan chyba kolacyjkę to se może zrobić, a nie operacyjkę.
Zapraszam, zapraszam, tutaj nie ma, niżej trzeba zejść, pięterko niżej.
Ty no, bez przesady, co to jest za miejsce? No pan nawet nie zna szpitala, w którym pracuje?
Dobra, proszę pana, bo zaraz do pana do izolatki wrzucę i tyle będzie w temacie. Dobra, pan wsiada tutaj, wchodzi.
A co to za miejsce? To jest jakieś laboratorium chyba.
Tak, tutaj się pan, o, tu się trzeba położyć w tym miejscu tutaj, o.
W tym miejscu niby?
Tak, musi się pan położyć, a ja będę bardzo tutaj uważać i teraz pan się nie rusza, dobra? Bo jak się pan będzie mocno ruszać, to zaboli, a jak pan się nie...
No nie ruszam się, no. Dobrze, stoję. No nie ruszam się, no stoję i się nie ruszam, tak?
O, no to elegancko. To na wszelki wypadek ja panu od bólu, o, proszę bardzo, tutaj lekarstewko.
Nie ruszam się. Aha.
I teraz musimy tutaj cyk, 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 cyk.
Dalej się nie ruszam.
I dobra, zadziałało, elegancko.
I coś się niby zmieniło?
I tak, rozwalił pan szybę za sobą, więc pan uważa.
A nie przypominam sobie, abym ja rozwalił jakąkolwiek szybę, no ale dobra.
Dobra. Idziemy teraz na górę, musimy zobaczyć, przeanalizować całą tą próbkę, co tam się wydarzyło, co tam jest u pana złego, bo wydaje mi się, że z panem jest całkowicie już źle i w ogóle...
No powiem tak, dalej jestem w połowie ponad jakby w stanie z TNT.
O.
To co tu się dzieje?
To, ja mam teraz genialny pomysł, proszę pana.
To znaczy?
Genialny pomysł. Trzeba normalnie zrobić coś niesamowitego tutaj, proszę pana.
Nie podoba mi się to. Ta woda to jest jakaś w ogóle zakażona. Ona leży na podłodze i ja mam potem z tego mieć lekarstwo. No to trochę jest podejrzane.
Oczywiście! Tutaj dodałem, niech pan zobaczy, płomykowy plosek. I teraz...
Aha, dalej to jest butelka wody bez efektów.
Nie no, proszę pana, teraz dodajemy pradawną miksturę.
Totalnie.
Jasnopył, to jest pradawna mikstura.
Tak, tak. Tak, bo to pomoże panu.
No ja nie wiem, jaką szkołę pan skończył, ale pan to prędzej mnie zatruje niż wyleczy z czegokolwiek.
Naprawdę.
Powiem szczerze.
I no chyba pan, jak pan nie wierzy w moje cuda, to...
Nie, no nie wierzę, ja wychodzę z tego szpitala w takim razie, no ja nie będę w tym uczestniczył, no bo po co?
Nie! Bo ja pana do izolacji, do izolacji.
Jak nie? Dobra, ja powiem szczerze, ja wychodzę z tego szpitala.
Jak to?
Jeżeli ja mam tak tutaj uzyskać pomoc, to jakby to po co?
Nie można! Wracać!
Po co ja mam tutaj być? Ja wychodzę z tego szpitala i samemu jakoś sobie pomogę.
Aha, dobra, tylko
Znajdę jakieś potki, może koks jabłko. Co?
jak coś się stanie, to nie wina szpitala.
No to czyja?
Pozdro.
Nie chciałeś mi pomóc. Widzowie, to nie ma żadnego sensu, bo Bobek nie ogarnia kompletnie tematu. Naprawdę, mnie się wydaje, że my powinniśmy znaleźć jakieś koks jabłko, słuchajcie. Może tutaj będzie, no nie, niestety tutaj akurat jest biała terakota. Może tutaj, słuchajcie, jakiś koks. Serio, koks jabłko to jest item, który naprawdę mógłby zmienić tutaj, słuchajcie, wszystko. A my mieliśmy poukrywane tutaj itemy. O, tutaj pamiętam, że coś było, słuchajcie. Może w tej beczce, może w tej beczce, może w tej. No w tej akurat to nie za bardzo, słuchajcie. O, tu jest jakiś Nie! Ty znowu się... Znowu to TNT się uruchomiło! Ty wszędzie jest! O nie! Ej, Bobek, słyszysz mnie? Jesteś tu gdzieś? Bobek?
Gdzie jesteś? Halo?
Stary, jestem przy moim OG pierwszym domku i przy policji, ale ty no...
Dobra, biegnę!
Stary, za mną jest wszędzie TNT, ja nie mogę nic, stary, zrobić!
No i mówiłem ci, żebyś nie opuszczał szpitala!
Stary, baguje się w tym TNT, stary, pomocy! Nawet nie mogę wyjść z tego! Ej, słyszałem, stary, rzuciłeś potką! Jesteś tu, dzięki! Ej, Bobek, chyba jednak wydaje mi się, że muszę wrócić do szpitala. Nawet pójdę do tej izolatki z własnej woli.
Aha, teraz też, wiesz co? Nie, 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 proszę pana, teraz pana już do szpitala nie przyjmujemy, bo ja tak się składa, że rozmawiałem przed chwilą z doktorem i podobno Abra, źle się zachowywałeś! Dlaczego się źle zachowywałeś, powiedz mi?
A to nie ty byłeś tym doktorem przypadkiem?
Nie, to nie, przecież ja, zobacz, jakie mam kupsztala, a ja tam kupsztala doktor nie miał, chyba, tak mi się wydaje.
Sam ze sobą gadałeś? Nie, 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 tak być nie może. Dawaj mi to TNT, dawaj mi to TNT, zabieram to, bo przecież to zaraz wybuchnie i wracam do szpitala.
No i będzie problem!
Tak, ja może się trochę wypisałem na żądanie i to nie była najlepsza decyzja w moim życiu, nie będę ukrywał. Na pewno podejmowałem kiedyś lepsze decyzje, ale to nie zmienia faktu, że musisz mi udzielić pomocy, bo przecież ja wysadzę pół milionowic, jak ja będę cały czas tworzył to TNT.
Jak wysadzisz stale pół milionowic, to będzie
Wow! Ej, chyba się czuję coraz gorzej.
Olo?
Serio? Bo u mnie to nawet zaczęło lagować teraz w tym momencie. Nie, dawaj do tego szpitala.
Co?
Dawaj, dawaj.
Dobra, dawaj, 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 let's go, musimy biec!
Ej, serio, nie dość, że dostałem obrażenia, ciebie coś przeteleportowało, ja mam zwidy, serio.
<laughs> Masz widy?
Coraz gorzej się czuję. Nie, Bobek, musisz mi pomóc, naprawdę.
Aberka, chodź w takim razie na ten szpital, na to piętro chyba...
Ale jestem już w szpitalu, ty też.
No tak, ale za mną chodź, nie tutaj, tylko jeszcze wyżej, bo tutaj gdzieś pan doktor był, tak, tu jest pan doktor, tu jest gabinet pana doktora.
Jeszcze wyżej? Aha.
Idź tam i poczekaj na pana doktora, bo ja pobiegnę, bo on był na samym dole, ja już biegnę po doktora, tak, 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 tak.
Jasne. Tak, nic z tego nie rozumiem, widzowie.
No, biegnę.
Powiem wam szczerze, dziwnie się czuję, ale jeżeli Bobek mówi, że wezwie pana doktora, to może, słuchajcie, to zadziała. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale serio, w tym szpitalu może mi pomogą i... Dzień dobry, panie doktorze.
O! Witam, Anna, pan tu już... Nie, ja pana już nie przyjmuję.
Ale Bobek, ja wiem, że to jesteś ty.
Ja jestem obrażony na pana, ponieważ pan opuścił naszą placówkę i nam się to nie spodobało.
Ale ja wiem, że to jesteś ty. Rozmawialiśmy pół minuty temu dosłownie. Pół minuty temu.
Nie przypominam sobie, ja Bobka nie znam, ja jestem doktor Bobo, nie jestem Bobek.
Doktor, dobrze, niech będzie. Kupuję tą bajeczkę o tym doktorze.
Dobra, tutaj normalnie musi, o!
Po prostu pomóż mi, no bo ja respię TNT.
Wejść do tej umywalki, musisz wejść do umywalki, to jest bardzo, bo to jest bardzo ważna rzecz, a ja tutaj zrobiłem już tą specjalną miksturę, którą w tym momencie muszę na ciebie użyć i jak użyjemy, tylko to cię będzie bardzo
Po co? No jestem. Aha. To brzmi bardzo, bardzo źle, powiem szczerze, ale okej.
bo ona bardzo boli. Jak... Ej, dobra, ja mam lepszy pomysł, bo to ci tak będzie Chodź!
Jak to boli? Ja nie chcę, żeby bolało.
Ale chłopie, chcesz być już taki lepszejszy? Chcesz normalny być?
No chciałbym być już taki lepsiejszy, nie ukrywam.
Dobra, to dawaj za mną, musimy cię tutaj do izolatki. Zapraszam do izolatki.
Ale do izolatki to się daje niegrzecznych pacjentów, a ja teraz jestem bardzo pokorny.
Tak! Raz, dwa, trzy. Oblazimy się na siebie, oblazimy się.
No nie, nie, tylko niech doktor się nie obraża. I co teraz mam zrobić?
Nie. I teraz musisz tutaj, po pierwsze, musisz wypić te tutaj potki. O, masz tutaj, ja to ci podstawię pod drzwi.
Aha.
Weź tutaj te wszystkie, musisz wszystkie je wypić, bo to jest bardzo ważne.
Aha. Zanim wejdę tam jeszcze dalej, rozumiem, okej, w porządku.
Tak, tak, tak. To jest pierwsze.
Dobrze, to wypijam, tak? O kurczę, a czemu tu są aż 3 bariery w tej jakby do izolatki, żeby w ogóle wejść?
Mhm. No bo to chłopie tak cię będzie boleć, że...
Jak to boleć, panie doktorze? Ja tutaj wszystko wypiłem. Ja oddaję wszystkie te butelki, proszę.
Ale to cię będzie chłopie bardzo boleć. Dobra, i teraz tak, po pierwsze, druga sprawa jest taka, że ja muszę na ciebie to rzucić. I teraz zapraszam.
Ojej, co to jest?
To są te mikstury, które potworzyłem. Zapraszam do środka, do kolejnej izolatki. Raz, dwa, trzy.
Aha. Czemu tutaj grzyby rosną?
Dobra.
Gdzie jest sanepid, ja się pytam? Gdzie są jakieś tutaj zachowane, nie wiem, zasady bezpieczeństwa, higieny, że tu grzyby, kurde, rosną w szpitalu?
A sanepid... Wiesz co, grzybem to ty jesteś co najwyżej. O teraz...
Czemu to jest rozwalone okno, jeżeli to jest izolatka?
Bo ja muszę rzucić w ciebie...
Czy to można wyjść?
Nie! Abra, wracaj tam!
No dobrze, dobrze, no to dobrze, wchodzę do tej izolatki, no w porządku.
Raz, dwa, trzy! Wracamy. O, no właśnie, wreszcie jesteś w odpowiednim miejscu i teraz wiesz co, muszę w ciebie rzucić.
I co teraz? No mam tutaj łóżeczko.
Muszę w ciebie rzucić pradawną, najmocniejszą.
Ej, ej, co ty robisz?
Tutaj wrzucam jedną.
A co to jest?
To są kolejne potki, ale ich jeszcze będzie sporo, więc teraz masz kolejną, bam.
Co to jest? Wow!
Okej, zadziałała czy nie?
Wow.
Lepiej, troszkę się lepiej czujesz, tak?
Czuję więcej siły. Więcej siły czuję.
Dobra, ale czyli nie za... W sensie jeszcze mocniej trzeba, tak? Tak mi się wydaje.
Nie no, ja zdrowy to nie jestem, ale czuję się lepiej.
Dobra, to rzucamy tą jeszcze i tą.
O!
Dobra, i teraz najważniejsze potki.
O!
Teraz się wydarzy.
Ej, bez kitu, to działa!
Lepiej wyglądasz.
Patrz na mój skin! Patrz na mój skin!
No.
Ale kamerka dalej jest czerwona. Stary, musisz mi pomóc. Jest naprawdę dużo lepiej. Serio, nawet widzę, że ta potka zawierała siłę 2.
To musisz,
Faktycznie czuję tą siłę. Naprawdę czuję tą siłę.
ale musisz to zjeść. O, zjedz to.
Jak mam zjeść pochodnie, twoim zdaniem?
No musisz to zjeść, bo tu jest jeszcze ważny teraz moment, że musisz to zjeść.
I musisz jeszcze wypić, o, masz to, musisz jeszcze wypić, weź to.
Mogę to zrobić. Jeszcze mam to wypić? A to jest gęsta mikstura.
Tak, musisz to wypić.
No dobra, piję.
Trzeba to wypić, ale 3 sztuki dokładnie tej gęstej mikstury, bo jak się ta gęsta, o, ja to ci przerzucę, a wziąłeś.
Aha. Dobra, piję, wypiłem, stary. No, wypiłem.
Dobra, i teraz albo się uda, albo się nie uda.
Okej, i co teraz? I co teraz, panie doktorze? Wypiłem wszystko. Zrobiłem wszystko, co trzeba było.
Ważniejszy moment. Pan się trzyma teraz i uwaga, uwaga, let's go!
No, trzymam się. O! Myślicie, że jak teraz kliknę odrodzenie, to że wszystko będzie w porządku? No dobra, ja to klikam i uwaga, odrodzenie. Patrzcie to! Patrzcie to! Jest normalnie! Jest wszystko, słuchajcie, normalnie, tak jak powinno być. A w dodatku mam ze sobą to TNT, słuchajcie. Ej, serio, to jest mega kozackie, bo dzięki temu można tego TNT użyć przeciwko włamywaczowi. Ej, Bobek, nie wiem, jak to zrobiłeś, ale to zadziałało, stary!
Ej, ale Abela, ja nic nie zrobiłem, to zrobił pan doktor, bo mnie...
Jestem normalny, patrz! Co? A, Bobek! No pan doktor zrobił, oczywiście!
<laughs>
To jest niesamowite, stary. Mam ze sobą tutaj prawie 300 TNT, więc to trzeba wykorzystać przeciwko włamywaczowi.
O.
Oczywiście, mój lodowiec dalej jest okropnie obrzydliwy, ale widzisz, stary, ty ogarniasz takie rzeczy, więc ten włamywacz będzie miał z nami przerąbane.
No! Ej, dosłownie!
Napisz w komentarzu, czy już skorzystałeś z promocji na www.abra.ety. Wszystko przecenione do minus 50% i aż 2 zdjęcia z autografem za free, z czego jeden z wiadomością na odwrocie. Jak coś kupiłeś na promce, to się pochwal.